Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj szybko zwołana konferencja prasowa. Temat tej konferencji prasowej to Miejska Grupa Zakupowa. Drodzy Państwo, otrzymałem w tym tygodniu informację z Prokuratury Rejonowej w Rypinie. Pozwolicie Państwo, że przytoczę to, co w tym piśmie z Prokuratury Rejonowej się znajduje. Prokuratura Rejonowa w Rypinie zawiadamia, że w dniu 5 lipca 2017 roku wydała postanowienie o wszczęciu śledztwa w sprawie nieprawidłowości przy funkcjonowaniu Miejskiej Grupy Zakupowej i organizowanych przez nią przetargów dotyczących ochrony obiektów i mienia, materiałów biurowych, materiałów eksploatacyjnych, odzieży roboczej i ochronnej i powstania szkody majątkowej w okresie od 24 maja 2016 do 11 kwietnia 2017 roku w województwie kujawsko-pomorskim. To jest o czyn z artykułu 296 paragraf 1 kodeksu karnego. Takie zawiadomienie zostało przesłane, a więc prokuratura rejonowa w Rypinie widzi, że są przesłanki do tego, żeby tę kwestię badać, żeby się tą sprawą, która została przedstawiona przez nas dość szczegółowo, myślę, na konferencji prasowej w kwietniu, zająć. Ja sam byłem przesłuchiwany w tej sprawie, udzieliłem wszelkich informacji na ten temat i tak jak powiedziałem, tutaj prokuratura podjęła decyzję o tym, żeby wszcząć śledztwo w tej sprawie. I stąd chciałbym zwrócić się do prezydenta miasta Włocławek, pana Marka Wojtkowskiego, o to, żeby do czasu, kiedy to śledztwo nie zostanie zakończone, a więc nie zostanie powiedziane albo, że zostało naruszone prawo, albo że nie zostało to prawo naruszone, nie była dalej wyrządzana szkoda w postaci dalszych postępowań, które są w stosunku do de facto mieszkańców naszego miasta, dlatego że oczywiście możemy powiedzieć, że dotyczy to spółek miejskich, ale pamiętajmy o tym, że to my korzystamy z tych miejskich spółek, mówię tutaj o wodociągach czy też o MPEC-u. W większości mieszkańców miasta korzysta z tych usług, czy z Saniko, gdzie korzystamy również z wywozu nieczystości. I to dotyczy de facto finansów nas, wszystkich mieszkańców Włocławka. A więc, proszę Państwa, mamy tutaj do czynienia z sytuacją taką, że dalsze jakby funkcjonowanie tej grupy zakupowej może doprowadzać do niekorzystnego rozporządzania naszymi pieniędzmi. I na to pan prezydent jako ten, który sprawuje nadzór nad spółkami, nie powinien pozwalać. Jednocześnie przypomnę, że to pan prezydent był inicjatorem powołania tej Miejskiej Grupy Zakupowej, a więc tutaj należałoby po prostu do czasu wyjaśnienia całej sprawy zawiesić obecnie przeprowadzane postępowania, tym bardziej, że tak jak wiemy, nie tak dawno było postępowanie na paliwo, które skończyło się fiaskiem. Następne postępowanie na paliwo zostało rozstrzygnięte i tam 18 groszy uzyskano rabatu na paliwie, ale cóż to za osiągnięcie, jeżeli miejska spółka bez wchodzenia w grupę zakupową osiągnęła 17 groszy takiegoż rabatu, a są jeszcze spółki w naszym mieście, które korzystają z dostarczania paliwa i one mają więcej niż 18 groszy rabatu. A więc to będzie oznaczało ni mniej, ni więcej, że te spółki będą musiały ponosić dodatkowe koszty, bo pamiętajmy jeszcze, że w tej chwili jeszcze będą musieli odprowadzić prowizję. I teraz jest pytanie, jeżeli chodzi o prowizję przy paliwach, jak to zostało wyliczone? Czy cena oszacowania to jest cena z dystrybutora i te 18 groszy podzielone na pół daje nam obraz wyjściowy do tego, żeby ubiegać się o tą 25 czy 20, bo tam rozbieżność była, rozpiętość była, jeżeli chodzi o kwestie związane z tymi prowizjami, czy też nie. I zobaczcie Państwo, że to jest jednak duża kwota przy tego typu zamówieniach, gdzie mamy do czynienia z milionowymi zamówieniami, a więc proszę pana prezydenta, żeby wstrzymał wszelkie działania, które mają miejsce. Tym bardziej, że pan prezydent, z tego co wieść gminna niesie, obecnie znajduje się na urlopie razem z prezesem spółki, który zawiaduje Miejską Grupą Zakupową, i z mecenasem, który również pewnymi sprawami w mieście się zajmuje, więc mogą od razu ustalić pewne rzeczy po to, żeby można było wstrzymać szkodliwe działania, które mają miejsce. Jak poprzednio się z Państwem widziałem, to nie miałem jeszcze odpowiedzi z Miejskiego Zespołu Opieki Zdrowotnej. To tak jeszcze na sam koniec, już po tym apelu do pana prezydenta, pragnę zwrócić uwagę na to, co przysłała spółka, tak jak powiedziałem, Miejski Zespół Opieki Zdrowotnej. Otóż, proszę Państwa, tutaj dysproporcje są jeszcze większe, jeżeli chodzi na przykład o dostawę materiałów eksploatacyjnych, bo mamy cenę oszacowania na 24 tysiące złotych, 611, 24 611 i 38 groszy, natomiast wartość umowy netto 5739,07, a więc proszę zobaczyć, jaka kwota idzie do tak zwanego opodatkowania, czyli do tego, żeby odprowadzić od tej kwoty prowizję do bazy. Czyli mamy tutaj, tak jak wcześniej powiedziałem, do czynienia z sytuacją taką, że niestety szacowanie odbywa się Z wysokiej półki, a zakupy odbywają się z najniższej półki i moja ocena jest taka, że chodzi tak naprawdę tylko i wyłącznie o to, żeby prowizję mogła zgarnąć miejska spółka, a nie taki był cel powołania Miejskiej Grupy Zakupowej, mimo tego, że prezydent w wywiadach już po naszej konferencji mówił o tym, że cel został osiągnięty, bo są korzyści. Ja tych korzyści nie widzę w postaci takiej, jak powiedziałem, patrząc tabelarycznie, to oczywiście możemy powiedzieć, dobrze, można było zapłacić 24, bo wyceniono na najwyższej półce, a zapłacono 5700 i ktoś może powiedzieć, że jest oszczędność. Tak naprawdę to jest to, tak powiedziałem, pozorna oszczędność mająca na celu, według mojej oceny, sytuację taką, żeby spółka Baza mogła zainkasować prowizję, a to jest sytuacja niedopuszczalna, dlatego raz jeszcze apeluję do pana prezydenta, żeby już dzisiaj, bo myślę, że służby pana prezydenta zawiadomią go o tej konferencji prasowej, spowodował, żeby zawiesić wszelkie działania Miejskiej Grupy Zakupowej do czasu wyjaśnienia przez prokuraturę ewentualnego naruszenia prawa.